Za chwilę będą dwie minuty po godzinie ósmej, a już teraz jest Joanna Kluzik-Rostkowska, posłanka Koalicji Obywatelskiej w studiu TOK F M.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Chciałbym zapytać najpierw właśnie o ten sondaż. Myślę, że dosyć ciekawy dla Radia ZET, przygotowany przez sondażownię Ibris. Połowa wyborców PiSu rozważałaby głosowanie, przerzucenie się z PiSu na nową, ewentualnie gdyby powstała, oczywiście to jest duży znak zapytania, ale gdyby powstała partia Mateusza Morawieckiego, głosowaliby na nią. To...
Już sam fakt, że ktoś o to pyta, jest interesujący. Ja mam poczucie, że to jest, nie wiem czy lawina, ale pewien proces, który uruchomił prezydent Nawrocki, próbując czy rozpoczynając budowę obozu wokół siebie, de facto kosztem PiSu.
Mhm, czyli od Nawrockiego się zaczęło.
I to tak, to znaczy to chyba widać bardzo jasno, że Nawrocki w, buduje swój obóz, buduje go będąc w ciągłej, nieustającej kontrze do rządu, bo uznał, że to będzie mu najlepiej wychodziło.
Mhm.
To oczywiście ma swoje konsekwencje w postaci niebezpieczeństwa dla nas wszystkich, no ale na użytek polityki wewnętrznej tak to właśnie wygląda. To z kolei uruchomiło pewne drgania w, w, w PiSie i już dzisiaj bardzo wyraźnie widać, że PiS się podzielił przynajmniej na dwie części, czyli tę grupę, która zawsze stała przy Jarosławie Kaczyńskim. Ja o tym już mówiłam bardzo dawno temu i, i chyba nie byłam tutaj jedyna, że dla pewnej grupy polityków PiSu ostoją jest Jarosław Kaczyński i to są tacy ludzie, którzy bez Jarosława Kaczyńskiego by w polityce po prostu nie istnieli. Jak, nie wiem, Marek Suski, Sasin, Tchórzewski, Terle, Terlecki w jakimś sensie również, ale jest taka grupa młodsza, która, która zbudowała sobie nazwisko sama.
Terlecki pewnie to...
Między innymi jest to, jest to Morawiecki, który, który funkcjonuje w, w polityce bez względu na to, czy Jarosław Kaczyński patrzy na niego przychylnym okiem, czy też nie.
Aha.
I moim zdaniem w tej chwili to jest sytuacja, w której ten PiS się dzieli na tę grupę, która sprzyja Morawieckiemu, Kaczyńskiemu, czy jeszcze tam ktoś przy okazji się pokaże, to zobaczymy.
Czyli według pani były premier Mateusz Morawiecki, gdyby zaczął funkcjonować samodzielnie, miałby szansę na przetrwanie.
Znaczy ja mam takie poczucie, że on ma taką, taką pokusę, tak? Dwa lata do następnych wyborów Jarosław Kaczyński słabnie w jakimś sensie na własne życzenie, bo to nie jest autorem um, sukcesu Nawrockiego, za który teraz płaci.
Sukcesu Nawrockiego, czyli problemów dla siebie swego rodzaju. Tak.
No tam jeszcze jest kwestia o, o, oczywiście wieku, dynamiki i tak dalej.
Mhm.
W każdym razie ja tym, co się dzieje w PiSie, nie jestem y, zdziwiona w ogóle.
A grupa wokół Czarnka Bocheńskiego, jakiego? To jest grupa, która jeszcze buduje się na Jarosławie Kaczyńskim według pani poseł.
Jeszcze tak, jeszcze tak.
Nie są tak otwarcie przeciw, tak?
Y,
Chcą zbudować swoją frakcję, swoją siłę, ale nie, nie wysyłając prezesa na emeryturę jeszcze.
y, to znaczy Tak, pewnie uważają, że Jarosław Kaczyński jest im potrzebny. Żeby była jasność, no dla bardzo dużej grupy elektoratu PiSu, no Jarosław Kaczyński jest tą absolutną podstawą, ale widać, że wewnątrz jest coraz słabszy. Kilka lat temu to jeszcze byłoby niemożliwe, żeby tak otwarcie się Jarosławowi Kaczyńskiemu przeciwstawić. A teraz proszę, dwie wigilie, dwie różne fotki, dwa różne przekazy.
Mhm. No tak. A jeszcze do tego Jaros- Jarosław, przepraszam, Jacek Kurski, który wyskakuje z kolejnymi atakami, szczególnie właśnie wobec Morawieckiego.
Także no Jacek,
Myśli pani, że w porozumieniu i z akceptacją Kaczyńskiego?
wie pan co, to znaczy historia, którą usłyszeliśmy wszyscy, brzmiała tak, że to było w, w, w porozumieniu, po czym Jarosław Kaczyński z, z, zaczął rozmawiać z Morawieckim, a, a to, co wypuścił Jacek Kurski, już po prostu poszło w świat.
Mleko się rozlało.
Dobrze, ale jakoś nie przejmowałam się Jackiem Kurskim, który ma tak dużo, dużo przewin na swoim gardle.
I który często spada na cztery łapy.
Jacka Kurskiego poznałam jeszcze w podziemiu. Spadał, spadał nieraz, ale jakoś nie, my, my, myślę, że, że w PiSie się dzieją poważniejsze sprawy z punktu widzenia polskiej sceny politycznej niż listy Jacka Kurskiego.
Ale kończąc temat tego sondażu, Morawiecki przy okazji świąt może i nieco odpocząć, ucieszyć się z tego, bo jest aktywny, trzeba przyznać, jeździ po, po kraju, spotyka się z mieszkańcami, jest aktywny w mediach społecznościowych, ucieszyć się z tego sondażu i może chyba sobie pomyśleć z tyłu głowy, no Jarosław Kaczyński nie może ze mną pogrywać zbytnio, bo ten sondaż pokazuje, że mam siłę. Tak to, tak to sobie wyobrażam.
Znaczy tam też, chociaż, chociaż Morawiecki nie jest postacią nową na polskiej scenie politycznej, to, to jednak w takiej odsłonie budowania czegoś jest nowy i, ta, i ten dobry dla niego sondaż, bo to oczywiście to jest dobry dla niego sondaż, jest również efektem pewnej nowości. Myślę, że, że Mateusz Morawiecki też o tym wie, tak, że dostaje punkty na sam początek, a co będzie dalej, zobaczymy. No.
A sondaże partyjne generalnie. Koalicja Obywatelska cały czas y, silne pierwsze miejsce z dosyć dużą przewagą nad PiS-em, ale tak, PiS mimo wszystko zawsze tam w okolicach dwudziestu pięciu mniej więcej. Silny Braun. Konfederacja nieco spada, ale zawsze na trzecim miejscu. Jeszcze jakby teraz powstała, powstała partia Mateusza Morawieckiego z na przykład jakim, nie wiem, siedem osiem procent poparcia, a wasi koalicjanci dotychczasowi spadną pod próg, no to robi się problem wygrać ewentualnie wybory w dwudziestym siódmym, ale...
Wie pan co, panie redaktorze, ja jestem w polityce od jakichś dwudziestu lat i powiem tak, dwa lata to jest, to jest naprawdę w polityce absolutnie wieczność. W związku z tym rozważanie dzisiaj, oczywiście każdy musi dbać o, o to, żeby być dobrze postrzeganym, natomiast dzisiaj w ogóle nie, nie bawiłabym się w to, kto z kim, bo to
Mhm. Ale dzwonek alarmowy chyba w, jest dla Koalicji Obywatelskiej w związku ze wzmacniającą się skrajną prawicą.
To znaczy, to jest dzwonek alarmowy nie tylko dla nas, ale to jest dzwonek alarmowy dla polskiej sceny politycznej w ogóle, dlatego że już chyba dzisiaj nikt nie ma wątpliwości, jeszcze pół roku temu czy rok temu, kiedy mówiliśmy o tym, na przykład ja, że jesteśmy w sytuacji bardzo trudnej, w sytuacji przedwojennej, gdzie jesteśmy w wojnie hybrydowej i tak naprawdę każda, każde rozedrganie, granie na głębokie podziały społeczne, wzbudzanie takich nastrojów radykalnych na pewno nie służy naszemu bezpieczeństwu. No tutaj Braun jest tą osobą, widać to gołym okiem, która, która robi bardzo dużo, żeby to rozedrganie powiększać, czym przysłuża się, przysłuża się temu, że, że nasze bezpieczeństwo jest słabsze niż mogłoby być. Więc w tym sensie Braun szkodzi naszemu bezpieczeństwu wprost zupełnie.
A propos bezpieczeństwa właśnie, ta noc była bardzo też e, trudna dla Ukrainy.
Tak.
Duży atak, tak.
Szachedy, tak. Duży atak, tak.
E, pociski manewrujące, drony na terenie całego kraju. Ogłoszono alarm lotniczy, a nasze dowództwo operacyjne rodzajów sił zbrojnych e, poinformowało, że w związku z tym atakiem w polskiej przestrzeni powietrznej rozpoczęło się operowanie polskiego i sojuszniczego lotnictwa.
Tak, zawsze, zawsze. To, to są takie komunikaty, które słyszymy raz na parę dni.
Tak. Tak, to już jest nasza rzeczywistość. Pewnie mieszkańcy wschodniej Polski mogą słyszeć operujące myśliwce.
Tak. No pewnie słyszą, tak, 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 tak.
A pamiętamy, tydzień temu po rozmowach w Berlinie kanclerz Niemiec mówił, jesteśmy bliżej rozejmu niż kiedykolwiek i były takie prognozy, że może nawet przed Bożym Narodzeniem albo do końca roku rozejm nastąpi. Coś chyba się nie zanosi.
No ale, ale rozejm, rozejm nie, nie czyni sytuacji bliższej końca wojny. Ja, ja mam, ja mam takie przeświadczenie, że nawet gdyby, gdyby w tej chwili udało się jakieś dłuższe porozumienie rozejmowe, no to to absolutnie nie, nie kończy tej wojny. Raczej mam takie przeświadczenie, że to będzie, jeśli się uda jakiś rozejm, czy w to wierzę mocno? Nie. No to będzie to po prostu takie mm, zam, zamrożenie y, frontu.
Zawieszenie broni? Zamrożenie.
Też myślę, że dzisiaj to brzmi już bardziej, w sposób bardziej oczywisty, chociaż mówimy o tym od, od dawna, że Ukraina, która przegrywa tę wojnę, to jest y, sytuacja, w której Polska jest w bardzo dużym niebezpieczeństwie bezpośrednim. My to wiemy, do, dociera to do ludzi pewnie jakoś tak dosyć powoli, ale myślę, że to, co jeszcze rok temu było takim przeświadczeniem, że to niemożliwe, no dzisiaj wiemy, że to jest możliwe, chociaż to było dokładnie tak samo możliwe i trzeba było to było brać pod uwagę rok temu również.
Wtedy. No właśnie, ale Reuters dotarł do wniosków amerykańskiego wywiadu, które niby mm, mówią o tym, że Rosja po prostu chce y, zdobyć całą Ukrainę, ale celem jest też destabilizacja sytuacji albo przejęcie w jakiejś części kontroli nad sytuacją w krajach bałtyckich. Myśli pani, że aż tak daleko macki i zapędy Rosji dochodzą?
Ja myślę, że jest znacznie dalej niż, niż to, co pan w tej chwili zdefiniował i mówią o tym wywiady różnych państw. Ja akurat byłam w Waszyngtonie dwa tygodnie temu i miałam okazję rozmawiać z przedstawicielami kont- kontrwywiadu amerykańskiego.
W ramach Forum Transatlantyckiego.
To znaczy byłam w ramach Forum Transatlantyckiego, by, by byliśmy grupą parlamentarzystów jako Polska, jako polska delegacja Zgromadzenia Parlamentarnego NATO, ale przy okazji ja jeszcze osobiście widziałam się z przedstawicielami kontrwywiadu amerykańskiego i powiem tak, to było bardzo dobre spotkanie, dlatego że spotkałam się z kilkoma osobami, które dokładnie rozumieją zagrożenie. Bo żeby była jasność, w Stanach nie, nie wszyscy rozumieją, jak ta sytuacja jest poważna. Akurat kontrwywiad rozumie to absolutnie doskonale.
Czy uśmiechając się pani przy tej okazji, myśli pani o samym prezydencie, że nie wszyscy rozumieją, prezydencie Trumpie?
Doskonale. I, i ja no, z, z prezydentem nie rozmawiałam, ale, ale i zarówno teraz, jak spotkałam się i w, w kongresie, i w Senacie z kongresmenami i z senatorami, jak i w lipcu, kiedy byliśmy taką grupą Komisji Spraw Zagranicznych, my przekonywaliśmy, że Putin nie walczy o kawałek Ukrainy. Putin walczy o odbudowę postsowieckiego imperium. I dojdzie tak daleko, jak daleko mu na to pozwolimy. W związku z tym ja nie mam żadnych wątpliwości, że zagrożone są nie tylko kraje bałtyckie. Zagrożona jest cała taka postsowiecka strefa wpływów, ale na przykład rozmawiałam z jednym...
Czy nawet Niemcy?
No, Niemcy, no to część było w N R D, część, większa część w R F N-ie, ale tutaj po Polska, Rumunia i tak dalej.
Mhm. Mhm.
To znaczy właśnie teraz jak rozmawiałam z jedną z pań, z pań senator, tłumaczyłam jej, że żeby miała świadomość tego, że dzisiaj członkami NATO są państwa, które kiedyś wchodziły w skład yy, Związku Radzieckiego, tak?
To trzeba przypominać, to się zapomina czasami już w Stanach?
Yy, no w Stanach się o tym nawet nie wie, tak?
Bo to...
To znaczy, no bo no, to no jest jakieś państwa, jesteśmy, czy, czy, czy jest, jest pakt NATO i tam w, w ramach tego paktu NATO yy, sami sobie obiecujemy różne rzeczy.
O! <laughs> Mhm.
Yy, natomiast nie ma takiej yy, świadomości, że kraje bałtyckie to jest część byłego Związku Radzieckiego, a to jest bardzo ważne w kontekście postrzegania tego zagrożenia, więc y, nie tylko kraje bałtyckie są, ale też, żeby, bo ja, tak, to jest absolutnie bardzo potrzebne, ale ponieważ my się spotykamy w bardzo różnych y, formatach, jest absolutnie zrozumienie dla Jest absolutne zrozumienie dla tego niebezpiecznego momentu, w którym jesteśmy zarówno ze strony krajów bałtyckich, jak i Skandynawii, i Wielka Brytania też to rozumie, co bardzo szanuję, bo jest dosyć daleko, a rozumie.
Czyli takie rozmowy są bardzo potrzebne, przypominanie. I z, i z tych rozmów amerykańskich y, pani poseł, zarówno z y, politykami, jak i przedstawicielami służb wynika, że to jest jednak coraz bardziej powszechna świadomość, że oni też będą próbowali ewentualnie nakierowywać administrację Trumpa, samego prezydenta, w, żeby zrozumiał tę sytuację.
To nie jest jednoznaczne. Panie redaktorze, to nie jest, nie, to znaczy to nie jest jednoznaczne, bo to, że my jesteśmy zagrożeni, wcale nie oznacza, że każdy człowiek, który ma wpływ na amerykańską politykę, chce nam w tym, chce, chce nam yy, pomóc, tak?
Pomóc w odparciu zagrożenia.
Także to, to jest trochę, to jest trochę bardziej skomplikowane. Dla Stanów Zjednoczonych ważne są, są Chiny, ważne jest w tej chwili to, co się dzieje w Wenezueli, więc jakby to się rozkłada bardzo różnie, ale naprawdę nigdy dość pokazywania, jak to wygląda od naszej strony.
Ale myśli pani, że Donald Trump będzie próbować, albo na przykład sekretarz Rubio, um, naciskać, żeby jednak dopiąć ten plan, żeby spróbować przekonać Kreml do przyjęcia tego planu w wersji zeuropeizowanej, że tak powiem. Czy to jest teraz trudne i tak naprawdę utknęliśmy w jakimś martwym punkcie, mam nieco wrażenie.
To znaczy, to jest kwestia...
Po tej takiej nieco euforii po Berlinie to tak ucichło.
Mm, a ja zawsze, zawsze byłam dość, dość daleka od, od euforii przed Berlinem i po.
Mhm.
Ym, powiem tak, to co jest ważne z polskiego punktu widzenia, to jest to, że Amerykanie nie przepadają za Europą, tak mówiąc w, w całości mam, mam na myśli republikanów, natomiast w oczywisty sposób szanują Polskę. I teraz w, w polskim interesie jest gra na tych dwóch fortepianach w tym samym czasie. To znaczy musimy zrobić wszystko, żeby nie zgubić Ameryki, która jest nam absolutnie bardzo potrzebna bezpośrednio w kontekście bezpieczeństwa, ale również nie możemy zapominać, że jesteśmy członkiem Unii Europejskiej i te i to europejskie bezpieczeństwo jest nam bardzo potrzebne.
Mhm.
Trudno mi, trudno mi jednoznacznie powiedzieć, co sobie myśli Trump. No, w naszym interesie jest stworzenie takiej sytuacji, żeby nie było wątpliwości, że Putin znacznie, walczy o znacznie więcej, a nie tylko te terytorium Ukrainy i że jesteśmy w jakimś sensie w bezpośrednim niebezpieczeństwie.
A myśli pani, a pomysł prezydenta Francji, żeby uruchomić kontakt europejski z Putinem? Dobry? On chyba chciałby rozmawiać?
Dyplomacja zawsze ma sens, rozmowa z przeciwnikiem, agresorem zawsze ma sens, więc ja nie widzę tutaj niczego złego w tym, że prezydent Francji chce, chce z Putinem rozmawiać.
Mhm.
Rozmawiajmy, no.
Na koniec króciutko, słyszała pani, co się stało w Nowej Nadziei, części Konfederacji, że Ewa Zajączkowska-Hernik została zawieszona w szefowaniu pod warszawskim okręgiem?
Tylko
Jest jakiś konflikt z Mentzenem? Słyszała coś pani? Nie, nie.
Nie, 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 ale też jakoś nie, nie nastawiam ucha, nie nastawiam ucha, co się dzieje pod, pod warszawskiej Konfederacji.
To, to z wczorajszego wieczora. Okej. Ale jak widać, zaczęliśmy od PiSu. Jak widać, zaczęliśmy od PiSu, gdzie jest gorąco, to w Konfederacji chyba też atmosfera.
Niech będzie, niech będzie. <laughs> Nie przejmujemy się tym za bardzo.
Joanna Kluzik-Rostkowska, posłanka Koalicji Obywatelskiej. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Wesołych świąt.
Za chwilę i dziękujemy bardzo. Również pani posłance tego życzymy. Po informacjach komentarze oczywiście w poranku TOK F M.